Oto, proszę Państwa, świąteczne wydanie pisma, dodatku do Gazety Wyborczej, które nosi tytuł Duży format, tak? I na okładce tutaj mamy znanego wielu aktora Tomasza Karolaka, który jest tak tutaj z rogami pokazany, że niby diabeł chowa się za choinką. Tytuł oczywiście kontrowersyjny. Wolałbym, gdyby Jezus miał dzieci. No i to jest świąteczna okładka. Kiedy otwieramy sobie ten wywiad z Tomaszem Karolakiem, no to już na samym początku zostajemy zdzieleni obuchem w głowę. Słyszałem, że piszesz książkę. Powiedzmy, że pracę na PWST w Krakowie. O czym? O biskupie Stanisławie Szczepanowskim i królu Bolesławie Śmiałym. Proszę Państwa, to jest absolutny wstrząs, bo naprawdę nie ma <clears throat> żadnego powodu, żeby poza propagandowym, tak? Poza propagandowym, systemowym kopaniem dołów pod Kościołem katolickim nie ma żadnego powodu, żeby Tomasz Karolak pisał dzisiaj na PWST, przepraszam bardzo, krakowskim, pracę o biskupie krakowskim Stanisławie, patronie Korony Polskiej. Święty Stanisław jest patronem odrodzenia Polski, prawda? No bo jest ta legenda, że święty Stanisław został zamordowany, jego ciało zostało porąbane, a następnie w cudowny sposób się członki świętego zrosły i to symbolizowało zrośnięcie się królestwa po rozbiciu dzielnicowym. Państwo polskie, proszę Państwa, istniało, ponieważ doktryna państwa polskiego zawierała przez długie stulecia element sakrum i tym elementem był święty Stanisław, biskup Krakowa, zwany świętym Stanisławem ze Szczepanowa. Opowieść o tym, że święty Stanisław był zdrajcą, to jest opowieść, którą <clears throat> wymyślono w bardzo konkretnych czasach i w bardzo konkretnym celu. Natomiast powtarzanie tego dzisiaj jest dziwaczne. No ale żeby ludzie mieli świadomość, że jest dziwaczne, to my musimy powiedzieć, że to jest dziwaczne, prawda? Bo jeżeli to pismo ma, nie wiem, ileś tam tysięcy, powiedzmy 100, prawda, czy 120 tysięcy nakładu, ludzie to przeczytają i jestem przekonany, że wiele osób będzie uważać, że tak, że Karolak ma rację, że to było tak, jak on mówi, że święty Stanisław został słusznie skazany za zdradę. Wszystkie korekty granic rozbiorowych zostały dokonane. No i jeden z luminarzy oświeceniowych odnajduje nie wiadomo gdzie, nie wiadomo przez kogo mu podsunięty rękopis, zbiór dokumentów określany jako rękopis Sędziwoja z Czechła i tam ponoć czarno na białym Jest wskazane, że święty Stanisław był zdrajcą. Otóż, proszę Państwa, wtedy się pojawia w Krakowie profesor Zeisberg z Wiednia. Był wychowawcą następcy tronu Austro-Węgier, cesarza Rudolfa. Tego cesarza, znaczy arcyksięcia Rudolfa, tego arcyksięcia, proszę Państwa, który rzekomo popełnił samobójstwo w pałacyku Mayerling razem ze swoją kochanką Marią Vetserą. No jak widzimy, to wychowawstwo było nadzwyczaj nieskuteczne, prawda? Bo wychowanek zamiast wyjść na ludzi, najpierw został nałogowym pijakiem i uwodzicielem, a potem strzelił se w łeb. Profesor Zeisberg, kiedy jego wychowanek zszedł z tego świata, przyjechał do Krakowa i zajął się tutaj, proszę Państwa, ważną rzeczą. Zajął się pisaniem, <clears throat> jakby to powiedzieć, moderowaniem historii Polski. Przez kilkaset lat święty Stanisław był po prostu patronem korony polskiej i był najważniejszym, najważniejszym polskim świętym. Jeżeli to państwo w XVIII wieku upadło i jeżeli natychmiast rozpoczęła się akcja unieważniania świętego Stanisława, no to należy zadać sobie pytanie, no to co w zamian, prawda? Państwo tutaj sugerujecie, że niepotrzebnie zabieramy głos w tej sprawie, że nie powinniśmy się tym przejmować. No ale nie możemy się tym nie przejmować, bo to jest wysokonakładowy periodyk, który się rozchodzi w dziesiątkach tysięcy egzemplarzy. Musimy reagować na to, co się dzieje, dlatego że ta druga strona nie zamierza przestać.